Siemano nie! To jest Metro. Witam. Kontynuujemy naszą przygodę, tym razem ze skafandrem, ponieważ zdobyliśmy go w poprzednim odcinku, ale niestety na naszym okonie są bandyci, którzy chcą odzyskać ten skafander, który im ukradliśmy. Nie wiem dlaczego chcą go odzyskać, może przez to, że ukradliśmy, ale widzę, że tutaj nie przejdziemy, a tutaj możemy coś skraftować. Apteczka na pewno się przyda, amunicja. O, wyczyśćmy sobie pukawkę. Coś jeszcze możemy zrobić? Oczywiście, że nie. Dlatego potraktujemy drzwi z kopniaka. No kopnij je. Boom.
Anybody home?
Jest ktoś w domu? Tędy zamknięte. No to pewnie skorzystamy z tej liny, o której bandyci mówili. I którą też w sumie widzieliśmy, jak żeśmy tutaj szli od tej.
There he is! Up there! Going for the zip line! Stop!
Oj, bliat. O kurde, co oni mają? Snajperka. Coś jeszcze? A ja bym sobie postrzelał z takiej snajpy, szczerze mówiąc. Do rywali jakiś, a może ptaka zestrzelimy? To coś kurde lewe na ptaka, szczerze powiedziawszy. Dobra, wszyscy, wróćmy po naszą piękną broń. Chociaż? Ile mam tych broni? Łe, dobra, bierzemy mój karabinek. Zostawiamy tam tą pukawkę. Niepotrzebna mi jest w ogóle. A taka snajperka to już bardziej mi się wydaje.
Shoot him! Shoot!
Okej, no i teraz ta snajperka, moi drodzy. Oj, nietrafiony. Przeładuj. Pierwszy. Drugi. Jeszcze jeden. Trzeci. I to wszyscy. No i pięknie, Sigma, Skibidi. Chyba że ktoś tu jeszcze jest. I ja pierdzielę, jaki piękny widok, widzowie, no. Te widoki w tej grze są po prostu fenomenalne. Zobaczcie to. A wyżej nie mogę chyba polecieć.
Ale no patrzcie, jaki piękny widok. Screeny i do mamy zaraz wyślę. Jakie piękne widoki są na komputerze. Dobra, da się szybciej zjechać? No nie wiem. Ale pięknie, mamy skafander i teraz skafander. Nam się przyda to miejsce, gdzie jest chyba wodą zalane, jak dobrze pamiętam. Ale jeszcze to sobie zwiedzimy, może jakieś... Mina! Oj, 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 oj. No, także mocne, mocne. Ej, to chyba są jakieś żarty od początku wszystko, nie? Ja pierdzielę. I już jesteśmy z powrotem w tym oto samym miejscu. O, jest mina. Przeskoczymy sobie nad nią, a no. Teraz jesteśmy mądrzy. Mądry Polak po szkodzie. O, notatka. O, kolejny stół. O, jakiś delikwent, bandyta. Rozpoznaje po ubiorze. Także możemy wracać. Oj, mina się uzbroiła. Essa, żyjemy. Naładujemy latarkę. A, w sumie <coughs> nie jest rozładowana. I mamy autozapis. Oj, co to kuźwa jest? Gdzie my jesteśmy? Okej, 1v1. Ja pierdzielę, co to za stworzenie? Tutaj jest. Słyszę go. Idzie. Wypieprzaj flecie. Aż mi FPS-y spadły. Kurde, mam 110 tylko. No wypieprzaj. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj. Tu idzie. No dawaj, dawaj, czekam na ciebie. Idzie. Jesteśmy lekko ranni. Uleczmy się. Maskę załóżmy. Ja pierdzielę. Wypieprzać. Walcie się wszyscy. Co to jest? Dobra, dostał. Oj. Jakiś kurde final boss, cholera, cholera wie skąd. Nie podoba mi się to. Gdzie on jest?
Gdzieś tu, gdzieś tu. No walcie się, nietoperze! Gdzieś tutaj biega. No dawaj, dawaj. Dobra, ale dostał teraz kulkami. Na ryj. Łotaż jest, co to są za liście? Może z drzewa. Teraz to mnie będą irytować, prześladować nietoperki. Dlatego musimy być w ruchu cały czas, no i mnie to padły. Dziwko. No dajcie mi spokój! No, gdzie jesteś? Dobra. Oj. Dobra, dostał. Dostał, dostał. Ale trzeba się pilnować z tym kurde bosikiem śmiesznym. I padasz. I ja tobie życzę dobranoc. I na tyle by było z ciebie, kolego. Czym ty kurde jesteś? Nie wiem, co to jest. Ale wypieprzyło nas w nieznane. Tędy może iść? Nawet gdzie my jesteśmy w ogóle na mapce widać? Widzimy. Trochę nas w las wypieprzył. Jeszcze jest noc. To pójdźmy tędy. Ja bym wrócił na tą drogę, skąd nas zagarnął. I to jest chyba to. Ja pierdzielę, jeszcze jakieś stwory. Mam jeszcze 3 minuty filtra. Także się śpieszmy. Ej, budynek po lewo jakiś jest. Cześć. To jest ten chyba budynek, wiecie? W którym kompletnie nic nie ma. O, jest ścieżka, dobra. O ty kurde, słyszałem cię. A ty, lecie. Co ty, co to kuźwa jest?
Ja pierdzielę. No co to są za małe gówna, które ciężko trafić?
Glad I had this.
Jakieś szczury małe.
Dumb beast.
No flecie. Szczury, dobra, biegiem, biegiem robimy. O, dzięki za filtr, mordo. Ja pierdzielę, całą maskę mi rozwalili. O, kolejny. A z tego już nic nie ma.
Aha, I could use this.
Wejdźmy tutaj. Dobra, tu jest jakaś ciekawostka. Zobaczmy, może coś się przyda stąd. Fiu, fiu, fiu. Dobra, zdejmijmy maskę. Kaseta.
Observation journal. New outpost. Important. Spotted the ex-captain. Armed. Heading east. Hasn't noticed us. We updated the base and are waiting for the hunters. <laughs> What do we need them for? He's getting away. We gotta act. Let's get him with a pincher movement. Just the two of us is enough. Tom said it clearly. We must wait for the hunters. Tom. Always Tom. Soon you won't know how to wipe your ass unless he gives you the order to. He didn't put everything exactly. We should have called Klim. He'd give us sane orders, not like that windbag with his crap. <laughs> Yeah, your darling Klim would have told you, get him or I'll have your head. End of story. The captain isn't your average Joe. What would you do if he gave us the slip? You're just a coward, that's all. You and your Tom. You must take risks if you want to achieve anything. Yeah, right. Explain to me then, why does Klim work for Tom? And why do you work for me? We'll see about that. You'll see? Watch the captain, you idiot! I'll fuck you up if you lose him! We'll see about that. Now I wasted a tape because of you!
Jakaś zażyła rozmowa. Nie słuchałem się. O, jest! Możemy naprawić naszą maskę. Oczywiście bierzemy leczenie. No, minutka filtru się też na pewno i to na pewno przyda. I coś, co trzeba zrobić, to naprawić maskę, no. Szybko, fajnie poszło. A, użyjemy sobie apteczki. I skonstruujemy od razu następną. Cyk. A jeszcze minutka filtru. Lepiej minutę za dużo niż minutę za mało. Dobra, czy to wszystko było stąd? Dokładnie tak, wszystko. No to idziemy.
Maska przeciwgazowa, oczywiście. O kurde, felek. O kurde, gdzie ja przyszedłem? Tutaj miałem? Dokładnie tak, tutaj. Ja pierdzielę. Już widzę te kraby jakieś dziwne, śmieszne. Kotwica.
Ed, Sam again. I'm in position.
Reading you loud and clear, Sam. I'm going full ahead. We'll be there in a couple of minutes. Meet me at the seafront.
Roger that, Ed. Sam out.
Coś czuję, że nie będę osamotniony. Chyba na pewno nie będę, wiecie? Masz w ryjca. Kapitan coś mówił, ale byłem lekko zajęty. I nie to czytałem, co on gadał.
Could be of use.
O, jest. Siema, kapitan. Ale on dziwnie dyszy przez tą maskę. O, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Thanks for arming the traps back there. As soon as you left, the whole horde of mutants decided to crash my party. I don't know if I'd be talking to you if not for the traps.
<laughs> I'm glad I could help. Here's your suit, Ed.
Thanks. I'd better put it on right now. Hold on to this. I'll be quick. How did it go? <laughs> Good. I still put it on in regulation time. So, are you ready to enter the lair of the beast?
Always ready. How do we get there?
We can take the boat right to the spot. The access tunnel is half flooded. We'll have to open a few gates, though, so we'll need to split up at the entrance. Here's the bunker plan. I marked everything I know on it. At the spot, we load the rods on the boat and make our best speed out. We'll take a shortcut, the sea tunnel.
Got it. We expect any hostiles?
Just the zap spiders.
What was that?
Huge freaking spiders. They accumulate electric charge and hit you with it. They can also switch off lamps, stop motors, but if you chase them away, everything comes back online. Killing them is hard, but incendiaries work wonders.
Spasibo.
Just what the world needs. More kinds of huge freaking spiders.
You're welcome. Well, we're here, Sam. See that gate? First of all, we'll need to turn the backup power on using the panel in the guard room. That should be enough for the lights and the electric locks. But we'll need generators to power the rest.
Got it, Ed. So, I start the generators, we load the fuel and leave?
Exactly. Well, make a landfall, and good luck.
Good luck.
Dzięki, ale najpierw bym wolał sobie, kurde, naprawić tę moją maskę, bo jest rozwalona jak pięty starej kurwy, za przeproszeniem. A tędy wyjście, okej. No, łe. Szybka piłka będzie. Z tym otworzeniem bramy.
Great job, Sam. Now, proceed to the generator room. We need the main power back on if we're going any further.
Więcej filtru.
Roger that.
Pal się, pajęczyno. Oj, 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 jakieś gówno to było, jakiś nietoperz chyba. O kurde.
What the?
Oh, you bastard!
Oh, pockers.
Co to za gówno?
Sam, are you okay?
So хорошо!
That was one of those zap spiders I told you about. Always kill its kind first.
Got it. Spasibo.
I told you it wouldn't work without the generators on.
No dobra, dobra.
It's worth a try!
Ja piesz. Naprawdę jakaś nowa maska tutaj jest. Z mniejszym pancerzem? Co? Wizjer bardziej odporny na uszkodzenie? Nie no, to mi się nie opłaca. Dobra, karabinek naprawiony, tu idziemy dalej. O nie, tędy nie przejdziemy, którędy ja muszę przejść? Przejść, ciekawe. W prawo by było zbyt... A, dobra. No to w prawo jednak. Chciałem powiedzieć, że w prawo byłoby zbyt oczywiste i bym poszedł w lewo, ale nie było innej opcji, oj.
Ale tu zaraz mi jakiś gnój wyskoczy na mordę. Mhm. Już biegają. Wypieprzać. Tędy nie ma przejścia.
Oh, fuck! Should have brought torches.
Yes, we should have.
Jakieś leki. Pójdźmy dołem na początku. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Albo nie zobaczymy? A jednak zobaczymy, okej. Tutaj przejścia nie ma, czyli wracamy na górę. Pajączku, gdzie jesteś elektryczny? Bo bym ci głowę rozwalił.
I could use that.
Coś czuję, że tutaj będzie zasadzka na mnie. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Liczyłem na coś więcej. Skrzynek tych nie otworzymy. Dobra, pójdźmy już na górę. To filtr sobie wymieniłem. Ale tu jest, kurde, skażenie, widzowie. Mater Dei, gdzie nas to doprowadzi? O kurde. Tam był ten elektryczny delikwent. Dobra. No idź.
Ed, I'm in the generator room.
Great. Now find the master switch.
Roger.
No i mamy główny włącznik. Ale go klikniemy już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, a jak nie, to no ja zawsze to mówię, że zmarnowaliście czas, a my się widzimy w następnym odcinku.
Пригодится.
I no co, może uda się przeżyć Samowi, zobaczymy. Buenos dias, my noches. Nara.